A kurwa na prawym kierunku cały czas mówię. Przepraszam. Idziemy tam. Rozpoczynamy podróż, idziemy tam.
Nie tam, tylko tam. Przyjechaliśmy busem.
Tak jest. Uważaj. Pozdro. Ej, to naleję tu, żeby było pod film. <laughs> So good. Ale to jest prost.
Ale skała! Dziewiąta. 1472 metry nad poziomem morza.
Tak jest.
Jest tak. Tu jest przepaść. Jest fajnie. I muszę srać.
Dawaj tu w przepaść.
Pogadaj.
Jest wysoko. Tyle metrów.
Śnieżka już za nami.
Ładna polanka. W sensie polanka, nie polanka. Ładne kwiatki.
Teraz trochę bardziej
Idziemy. Bardziej.
płasko. Tak. A potem będzie tak. Tam kozica. No w chmurach, nie teraz.
No. O, tu jest ładnie.
Obiegną te kozy. Świstaki są.
Śnieg może.
I śnieg.
Króciutko, co?
No.
Nagram na tym.
Aj, schował się.
No. Myślę, że się nie urazi, jak podejdziemy kawałek.
Aż tam wystaje łeb teraz.
No, też. To tak głęboko, co?
No.
To pewnie się łączy.
Na 100%. No patrz. Tam. Ja wiem.
<laughs> Dostałeś.
Cześć, dostałem śnieżką w czerwcu. Tam byliśmy. Ale gówno.
Tak?
Chyba kozicy.
Ale patrz, ile tego masz tu.
Ale nie, tam było właśnie takie wielkie, nie jak takie.
Duże. Masz pełno tych bobków. Ja nawet nie wiem, czy to nie kamień w końcu.
Nie, no chyba nie. O.
Proszę Państwa. Widzicie? Okaz kwiatków. Trochę zwiędniałe. Wyglądają tak. Ale mam dla was coś lepszego. Patrzcie te góry. Widzicie, ile tam jest śniegu? I tam jest gdzieś sypialnia taka. Wstawimy zdjęcie w edicie. <laughs> Wstawimy zdjęcie. <laughs> Jak będziemy edytowali, wstawimy zdjęcie normalnie.
Z całą pewnością.
<laughs> Tam są mega kozice.
Ale się patrzy.
Widzicie? Nie. Ale trochę ich jest.
O. To musi być fajnie. O, kolejny kozica.
A gdzie jest szlak? To wygląda, jakby miało być ładnie.
O kurwa.
O kurwa.
Mocno.
To jest tak mocno.
<laughs> No.
Nie wyobrażam sobie, że będzie tutaj taki widok. Tam normalnie jezioro Como.
Komo? Jezioro.
To jeszcze chwilę daj. Patrz! I widać tam połączenie jeziora.
A tu jest jaskinia. Gdzie dziura jakaś.
To jest ta... Nie, to nie jest to.
Nie, to nie jest to.
Ale tam jest to połączenie, widzisz? Tam, jeziora.
Ej, faktycznie, no. Jest stromo, proszę państwa.
Ale nie ma twoich łańcuchów.
<laughs> Nie ma łańcuchów, nie? Mega lipa. Sorry.
Nie powoli, bo to... No teraz śliskie kamienie. To mnie dziwi, jak tam jest przejście.
No chyba na górę, co?
Jest po tym, co? Ja się trzymam tylko jak jest.
Ja też. Doszliśmy tutaj. I są łańcuchy, ale wspinaczkowe. I my nie mamy karabińczyków. A nie będziemy ryzykować życia. Tak jak ta koza. Więc wracamy
Tam są ścieżka.
tam i będziemy szli tam. Nie wiem gdzie, ale gdzieś tam. I obejdziemy tą górę prawdopodobnie. To łańcuch.
No. Tam kozica. Standard.
W Polsce w zimie nie było warunków. Widać coś? Więc w czerwcu są. Więc w czerwcu są warunki. I jest niezły bałwan. Ale czekajcie. O, ale będzie miał ręce. No nie, nos mu wypadł. Panie bałwanie. Ja tej. Jeszcze kilka rzeczy i jest najlepszy bałwan w czerwcu.
Ale jest dobry.
Ja tej. Widzisz go? Patrzcie to. Ale bałwan. Tylko nos mu wypadł, zapomniałem o tym. Tu miał nos. Nie, proszę nie. Czekajcie. O, dobra. Jest cały bałwan. A tu drugi.
Mam łapę od głównego kozia. Ło! Ale zadupcają.
Gdzie?
Kozice. Tam byliśmy przed chwilą.
Słyszałeś to?
Weź jej ten. Odpowiedz.
Be.
Beee.
Tam byliśmy. A tam idzie Kacper. Dzwoń, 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 dzwoneczku.
Bardzo dobrze mi się szło po tych łańcuchach. Tu trochę bardziej. Jeszcze zerwany łańcuch.
Prawda? Jednak ktoś tu chodzi, jak jest zerwany, co? Tam trzeba iść.
Jesteśmy już wysoko. Nie wiadomo, czy gdzieś dojdziemy. Ale staramy się. W chmurach! Jesteśmy w chmurach! Jesteśmy w chmurach! Tu idziemy! W chmurach!
Tędy?
Ja szedłem z drugiej, ale to też pewnie git. Na kolanach.
Człowieku.
Taki szlak. Taki szlak, taki szlak. Jeszcze trochę, ale nic nie widać. O, kozica.
Trochę strach.